Dość prosto, prosto, okej. <laughs> Co ty robisz?
Kurde, policja pyta.
Lewo, lewo, ostro w lewo, kurwa! Jest! O nie!
Oh god damn it.
Co się dzieje?
Nie.
Liczysz na farta, rozumiem. O kurwa!
Fuck.
O nie! Nie.
Fuck. Nie!
Po chuju, poleciałeś na trzecim.
<laughs> O kurde. Zobaczymy, jak ty teraz będziesz latał.
Dobra, gdzie jest helikopter?
Dobra, i tym razem przeskoczę. Uwaga. Hop. Fuck me! No. Ja myślałem, że zahaczyłem łbem i zginąłem, patrzę. Ucelował mnie ze snajperki. No.
Kurwa, idealnie po prostu wyczucie
<laughs> Jak skoczyłem. Jo. A, takie tam. O, jesteśmy. A, co? O.
<laughs>
<laughs> I te ich twarze takie, jak to widziałem. Nie! Nie!
Ja jebie, kurwa, spadł jeden poziom niżej.
<laughs> Ty, przeżyłem.
Spadniesz znowu. <laughs> Ej, skąd się na dole nagle wziąłeś?
No raczej.
Co się kurwa stało?
Gdzie ty jesteś?
Jestem gdzieś pod wodą, <laughs> stary.
<laughs>
Gdzie ja jestem?
No bo u mnie było tak, że się po prostu zgliczował i zniknąłem.
No kurwa. Stary, zaraz utonę, gdzie jestem?
What the fuck?
Pod wodą jestem. Ej, nie mam mapy w ogóle. Kurwa, <laughs> Stary, byłem z prawej strony mapy, kurwa, na brzegu oceanu pod wodą. Ła, kurwa!
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Ja jebie, jak lecę pięknie.
Ty lecisz nadal?
Tak!
Lecisz, widzę.
Uwaga! O kurwa. Nie, nie, out of range, kurwa, nie! Iu, gdzie ja wylądowałem? O kurwa! Nie. Wow!
Gdzie ten leci?
O kurwa! O kurwa! Jezus Maria! Ranga wzrosła, zbir! Ja pierdolę! Wyskakuję z auta! Woohoo! Stary, jeszcze do wody wpadnę. Nie, nie ma chuja. Ale pierdolne zaraz.
Nie ma chuja.
Ale jebnę.
No widzisz, to jest lepsza brama.
O, ale jebnę! O skały!
Ile nagród dostałem, Boże.
Tiwur umiera. No a widzisz ty.
Cały level mi wskoczył.
No to czekaj, to ja może tu pierw ci zamknę jakoś.
May the odd... Wow!
Wow!
What the fuck?
Dobra, to se poleciał.
Kurwa!
I tak, o.
<laughs> Gdzie ja jestem? Ja do wody wpadnę.
Ciebie też gdzieś, ciebie też gdzieś wystrzeliło?
Ja do wody wpadnę. Kurwa stary, gdzie jestem w powietrzu? Kilometr. Do wody wpadnę. Nie, na plażę. Do wody!
Tutaj jest też tak nieraz, że...
Przeżyłem!
Aaaa! Fuck! Fuck, już było blisko.
<laughs>
Aha, no bo krzywo wleciałem.
Kurwa, wszystko krzywo robisz. Trochę krzywo lecisz. A w to czarne.
Nie, tu czarne! No źle obliczyłem swoje loty, no.
<laughs> Ja pierdolę. No kurwa mać, no.
A, get out of here.
Ja z tobą już nie latam. Ci.
Wow, what the fuck?
<laughs> Obrócił się, what the fuck? O, no to jest ciekawy pomysł. Niewątpliwie. <laughs>
Co mnie gonią? Co za czarny? Nie.
Nawet se kurwa człowiek nie może chodzić i benzynę rozlewać, nie? To ja se wezmę ten kanister.
Ty, a właśnie, weź no ją zdetonuj.
Aj.
<laughs> Nie, też się palę! Fuck! Do basenu!
Nie zauważyłem.
Do basenu!
Przecież już przestałeś się palić.
O, faktycznie. Mój kanister. Uderzyła we mnie. Oj, sorry. O, eksplodowałeś!
To nie ja, ja jestem obok.
<laughs> What the fuck? Ej, myślałem, że cię przejechałem autentycznie.
Nie!
Dzień dobry, panie tatuażysto. Chciałem sobie zrobić tatuaż. <laughs> Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Zepsułeś, kurwa, glitcha.
Ja kurwa, stary, wystrzeliło mnie gdzieś do środka salonu i wybuchłem, kurwa.
Nie! <laughs> Tatuaż.
Tatuaż musi być dokładny.
Co ci się dzieje? Co ci się dzieje, stary?
Co się stało? Gdzie ja jestem? Stary, kurwa, wyjebało mnie chyba pod mapę i się zakręciłem.
Co się z tobą działo? Czy ty to wszystko widziałeś?
Aż się zakrztusiłem. Co się kurwa stało? Dzień dobry, poproszę tatuaż.
Chciałeś sobie zrobić tatuaż, tak? Chuja!
Gdzie ja jestem?
<laughs>
<laughs> Jak mnie wysunęło pięknie. O to chodziło. Wow!
Wow, dobre! O, dziękuję, dobra, rozumiem, że dzisiaj zamknięte jednak.
Mówiłem panu, że już nie przyjmujemy dzisiaj klientów.
Wysiadam. <laughs> Krawężnik przyjebał. O kurwa mać!
<laughs> Jaki kurwa dźwięk się zmiksował.
<laughs> Słyszałem właśnie.
<laughs> Cały czas.